Zadał pan wiele pytań kandydatowi na prezydenta miasta stołecznego Warszawy, panu Wojtkowi Olejniczakowi. Czy czuje się pan usatysfakcjonowany z odpowiedzi, czy jest jeszcze ciągle niedosyt?
Pyta, pytań faktycznie było dużo, ze względu na to, że i problemów pomiędzy Warszawską Izbą Przedsiębiorców a władzą szczebla lokalnego i regionalnego nawarstwiło się przez minione lata również sporo. Sądzę, że na część pytań odpowiedzi uzyskaliśmy. W większości przypadków były to deklaracje oraz wyrażona dobra wola co do rozwiązania ich. Pan Wojciech Olejniczak obiecał, iż przygotuje szczegółową wykładnię odpowiedzi na pozostałe pytania i myślę, że wówczas będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy usatysfakcjonowani odpowiedziami.
A czy pozostało jeszcze jakieś pytanie, na które całkowicie pan odpowiedzi nie uzyskał, albo może chce pan jeszcze je zadać, a nie zdążył go zadać?
To znaczy ja sądzę, że w zasadzie wszystkie pytania były ogólnie uwzględnione w odpowiedziach pana kandydata na prezydenta miasta Warszawy, ale jak już wspomniałem wcześniej, brakuje ciągle szczegółowych wykładni w kwestiach bardzo takich szczegółowych, które zgłosiliśmy panu prezydentowi.
Dziękuję.